Dzień dobry, dzień dobry, witamy was w kolejnym co? Proszę szybko powiedzieć.
Vlogu!
Tak jest, witamy was we vlogu. Dzisiaj uznaliśmy, że wyjdziemy sobie...
Nie, nie uznaliśmy tak. <laughs>
<laughs> Uznaliśmy, że wyjdziemy szybko ogarnąć parę spraw na mieście. Jednakowoż zapomnieliśmy, że są pewne godziny, które nam to uniemożliwiają. Więc uznaliśmy, że w tym momencie wyjdziemy, przejdziemy się, skoro już jesteśmy na mieście, i dopiero jak czas minie podczas przechodzenia, pójdziemy załatwiać to, co mieliśmy załatwiać. A mieliśmy załatwiać jakieś paczuszki, wysłać musimy jeden liścik, tak sobie przypomniałem, i też musimy zakupy zrobić, więc musimy poczekać, aż ten czas przeminie.
I zakupy.
Ale patrzcie, jakie ładne światło, prawie golden hour jest, nie?
O godzinie 11.
O godzie, no, jest golden hour właśnie teraz, jest takie przejrzyste, fajne powietrze z racji takiej, że jest bardzo zimno. Jest taki mróz, że bałem się, że nie odpalę bo nie szukasz.
A ja dalej nie mam zimowej kurtki.
No właśnie, <laughs> bałem się, że nie odpalę auta. Wchodzimy sobie elegancko na plażę, już właściwie jesteśmy i coś czuję, że nie uda nam się pospacerować tutaj na tyle długo, żeby potem iść na zakupy i ogarniać wszystko.
Uda nam się, a patrz, tutaj jest coś.
Z racji takiej, że ledwo co weszliśmy,
A patrz, tam mors jakiś też jest, może się przyłączysz. Tutaj w ogóle panowie coś zabierają, bo ostatnio było coś nagrywane, jakiś serial czy film w tym miejscu, no.
Tak? A nawet nie wiedziałem, no proszę, jak warto wychodzić z tobą na spacery i warto posłuchać ciebie czasem, co mówisz. Jak tam bez kurtki zimowej? Fajnie jest? <laughs> To chyba dzisiaj wracasz i definitywnie znajdujesz, co?
Nie, co ty, nie jestem frajerem.
No, wiesz, patrzcie w ogóle na jej stylówę. Nie wiem, jakoś tak mnie bawi ta stylowa. <laughs> Jest tak jak mówiłem oczywiście, <laughs> czyli weszliśmy tutaj na 5 minut. Może nie, może nie, 10 minut.
No i co? No i co?
I ten jegomość uznaje, że...
Jodyny się nawdychałeś?
Tak, nawdychałem się jodyny, ale ten jegomość uznaje, że o nie, nie, jest troszkę za zimno.
Wystarczy.
Więc ten cały czas, który musimy przeczekać do godziny W, czyli 12, <laughs> przesiedzimy w aucie chyba. <laughs>
Jesteśmy już w domku, zakupy zrobione, paczki odebrane, listy wysłane i przy okazji tutaj właśnie jest jedna rzecz, którą właściwie dostaliśmy i jest to nasz nowy odkurzacz! Woo!
Tak, bo nasz odkurzacz coś zaczął świrować ostatnimi czasy.
No dosłownie nie wciąga nam, także dobrze się składa.
Jak to się mówi, nie ciągnie tak jak powinien. Więc mamy inny, taki ręczny.
Dostaliśmy go do przetestowania, no i oczywiście powiedzenia wam, czy jest fajny, czy nie. Najpierw musimy go złożyć.
Tak, musimy go złożyć, no i wytestować.
<laughs> No.
Wiemy, że nazywa się Dreame T20, Dreame T20 i ma być kozakiem.
Aha.
Jeżeli chodzi o takie, wiecie, ręczne, bezprzewodowe, ma być kozakiem nad kozakami i mam nadzieję, że tak jest. Dobra, i jak ci się go prowadzi?
No fajnie.
Fajnie, nie? Tak bardzo delikatnie jeździ w porównaniu do tego kloca, co my mieliśmy.
No właśnie. Tak, bo jak my mamy nasz odkurzacz, no to tak standardowo po prostu, on tak mocno zasysa od podłogi, jeżeli jest świeży worek, to ciężko po prostu odkurzać, bo tak mocno zasysa, a to...
No, ale właśnie to jest fajne, że to jest takie lekkie i fajnie takie pływające, nie? Dobra, widzę, że to będzie twój ulubiony mieszkaniec naszej chaty, <laughs> bo Okcia zaczęła odkurzać zamiast, wiecie, no tak, wytestować sobie tutaj, to już była w kuchni, już była w łazience.
Ej, trzeba odkurzyć, tak? Miało być wytestowanie, to jest, proszę bardzo, to się wszystko ładnie zebrało.
A, no tak. W zestawie prócz tej, którą Okcia <laughs> używa, są jeszcze różne końcówki, między innymi taka, taka, takie coś i takie coś fajnego z...
To się Kapiom najbardziej spodobało.
Tak, najbardziej mi się podoba, bo taki fajny flaczek jest. No. To montuje się do ściany, takie coś się robi, ciach. I do tego trzeba, no tutaj się wkłada, wiecie, odkurzacz i śmiga i się będzie ładował wtedy. A jak widać, nie jest to byle jaka końcówka. Ona ma zapobiegać wplątywaniu się włosów, wiecie, w tą rolkę, to raz, a dwa, wyposażona jest też w czujniki, które zwiększają moc ssania w zależności od tego, na jak twardą podłogę najedziemy. Czyli jak jeździmy po panelach, się trochę słabiej, a jak wjeżdżamy na dywan, ciągnie znacznie mocniej. Tego wam nie pokażemy niestety, bo nie mamy dywanów.
Ja przejechałam całe mieszkanie, także już przetestowałam i muszę wam powiedzieć, że nasze mieszkanie szczególnie duże nie jest i jedyne co odkurzyłam to podłogę, to nie było jakieś takie bardzo dogłębne odkurzanie, ale nie było naładowane na 100% i cały czas bateria trzymała.
Tak, było naładowane na około 25-30%. Okcia przejechała teraz całe mieszkanie i jest 11%.
No, także ogólnie spoko trzyma.
Więc
Ale na przykład dla mnie jest dosyć ciężko to tak trzymać w ręce, bo trzeba też przyciskać cały czas, nie?
nie trzeba. Tu jest blokada.
Oj.
Zresztą już wam pokazuję tutaj, co się wyświetla. Po pierwsze, tu mamy pojemniczek, który od dołu można spokojnie sobie zwolnić, ale to, co właśnie miałem zamiar wam pokazać. Widzicie, tu jest wyświetlacz i można sobie zmieniać moc, czyli turbo. Turbo grzeje konkretnie. Jest eco, czyli takie delikatne. No i medium, czyli na którym Okcia właściwie teraz śmigała. Ale żeby nie trzeba było trzymać tutaj tego przycisku, wystarczy nacisnąć to.
O, widzisz, <laughs> a ja się tak męczyłam.
Tada! <laughs> No właśnie, no, więc to tak wygląda. Producent mówi, że naładowanie w 100% baterii wytrzyma na odkurzenie około 140 metrów kwadratowych powierzchni. My tutaj mamy około 40, zeszło około 20%, więc można powiedzieć, że w sumie jakoś tak to się kalkuluje. I mało tego, bateria jest wymienna, więc można sobie ładować jedną baterię i odkurzać drugą, jeżeli ktoś ma większą powierzchnię. Zazdroszczę, jeżeli macie. <laughs> Więc wydaje nam się, że to wszystko, co możemy wam przekazać jako amatorzy odkurzania. Odkurzacz naprawdę wygląda fajnie. Jeżeli chcecie więcej się poczytać na ten temat albo więcej się dowiedzieć, będzie wszystko w opisie, więc zapraszamy.
Okej, najwyższa pora zjeść obiad i dzisiaj będziemy jeść karkówkę z waromy z kapustą i ziemniakami z Thermomixa, bo my tego Thermomixa mamy już od kilku miesięcy i właściwie <laughs> praktycznie z niego nie korzystamy. Najpierw była... Znowu chciałam powiedzieć to słowo na K, które podobno jest zakazane.
Już pachnie, już coś zacząłeś gotować?
Nie.
Nie.
Więc staraliśmy się robić takie nasze pasze, żeby nam to jedzenie starczało na jak najdłużej, żebyśmy rzadko musieli chodzić do sklepu, żeby było tanie też.
Szczególnie, że w sklepach dużo rzeczy nie było wtedy, więc takie...
No właśnie. Potem weszliśmy na dietę, więc jedliśmy rzeczy z diety, których w Thermomixie robić nie mogliśmy. Teraz z tej diety trochę zeszliśmy, więc stwierdziliśmy, że kurde, musimy w końcu pokorzystać i ostatnio chyba każdy obiad jemy z Thermomixa.
Tak, właśnie postanowiliśmy szukać jakichś przepisów i robić w Thermomixie, żeby po prostu w końcu mieć pomysł na jakieś inne obiady, a nie tylko paszę, bo tak jak mówiliśmy, pasza jednak to była pasza.
Mhm.
Ostatnio zrobiliśmy taki obiad właśnie z Thermomixa i będziemy go powtarzać pewnie w kółko, znając życie.
Pewnie tak. To był pieczony kurczak z warzywami w sosie pomidorowym.
No, zapiekany chyba.
To taki nowy przepis. Jak ktoś z Was ma Thermomixa, to możecie spróbować, bo nam bardzo smakował.
No. Kozak totalny, a dosłownie jak sobie pomyślałem, wczoraj go jadłem. Dzisiaj zjadłem znowu.
Dobra, tutaj nam się robią ziemniaczki. Tutaj pod spodem mamy kapustkę i karkóweczkę. Proszę przykryć karkóweczkę.
O, jeszcze przykrycie.
Teraz przekręcamy sobie tutaj i czekamy pół godzinki.
No, to jest akurat plus tej maszyny, że robi tak naprawdę większość rzeczy za nas i wszystko szybko się robi. Tada, tak się to prezentuje, naprawdę wygląda całkiem apetycznie. Więc my się zajadamy i... Właściwie to nie i, ale wy dajcie znać, czy znacie jakieś przepisy z tej oto maszyny, które są faktycznie godne polecenia, bo jest dużo, tam jest dużo przepisów, ale dużo jest, wiecie, takich okej, po prostu one są okej. A jeżeli znaleźliście coś, ale natrafiliście na coś, co naprawdę zaparło wam dech w piersiach, to dajcie nam znać, chętnie sobie to odtworzymy. Strasznie się jakoś zacinam podczas tego. No, chyba to...
Dawno nie nagrywałeś.
Tak, dawno nie nagrywałem i to z głodu, tak.
Gdybyście pytali, jak tam nowe hobby Okci,
Spadaj!
mówiłem, że tak będzie. Najlepsza rzecz do roboty na chacie aktualnie.
Ej, bo to naprawdę...
Odkurzanie. Dzisiaj odkurzyła z 3 razy. Chyba trzeba odkurzyć.
Nie.
I bierze i sobie chodzi i odkurza. Ja nie narzekam, bo naprawdę jest zarąbiście, bo jest, wiecie, można sobie łazić.
Bo jak rok temu szukaliśmy odkurzacza, to byliśmy tak sceptycznie nastawieni do takich stojących, bo nigdy nie mieliśmy i jakoś sobie tego nie potrafiliśmy wyobrazić. A jak już raz spróbowałam tego, to mi jest tak wygodnie po prostu.
No...
Jakby mówię to naprawdę szczerze, szczerze, bo Kapi widział, ja dzisiaj naprawdę ze 3 razy już odkurzałam.
Tak, jeżeli... Tak, jeżeli ktoś również przeskakiwał z takich zwykłych, klocowatych odkurzaczy na takie pionowe, to napiszcie też w komentarzach, że faktycznie przeskok jest ogromny, żeby nie było, że my tutaj jesteśmy ustawieni.
Nie, naprawdę jest. Nie trzeba ciągać tego kloca, ten kabel się nie wali, tej rury jakiejś wykręca.
No i wygoda jest ogromna. To
No naprawdę.
wygoda jest ogromna, więc naprawdę polecamy.
Byliśmy naprawdę No.
Przypominam, link jest w opisie. <laughs>
Dobra, cio. Co ty tam za dramy, powiedz mi, czytasz? O 1:00 w nocy.
Tak mało.
<laughs> Chodź, idziemy spać.
No, to coś jest w tym na rzeczy, to co mówisz,
<laughs>
że przydałoby się pójść spać, bo jutro nie wstanę.
No.
I znowu będziesz mnie biła jak zwykle rano, bo chrapię.
Co ty gadasz? Będę ci biła w nocy, bo chrapiesz.
I rano też. Okcia zawsze wstaje wcześniej i mnie szturcha non-stop, bo chrapie. Bardzo przepraszam, gdybyś spała, to bym nie chrapał.
Problem polega na tym, że Kapi może nie strasznie mocno chrapie, bo zdarza mu się nie chrapać, <laughs> ale zasypia w 5 sekund. Zasypia o wiele szybciej ode mnie i ja później przez jego chrapanie nie mogę zasnąć.
No bo...
Więc muszę cię lekko szturchać albo głaskać, albo coś i tak czasami cię głaszczę. Tak.
Ta, jasne.
Tak, tylko wtedy się nie budzisz, tylko się uspokajasz.
Nie ma, tak, nie ma żadnych dowodów.
<laughs>
Są dowody tylko i wyłącznie na to, że albo mnie szturchasz, albo mnie bijesz, albo zatykasz mi nos.
To tej nocy będę nagrywać. Mhm. Akurat nosa ci już nie zatykam, bo się boję, że się udusisz kiedyś.
Tak?
<laughs>
O, miałabyś za swoje.
Mhm, tak.
No, ja bym nawet nie poczuł, spokojnie bym sobie poszedł w 7 lat. Ty byś narzekała potem.
Wyspałbyś się w końcu.
No, w końcu.
<laughs> Dziękujemy Wam za oglądanie tego vloga. Mamy nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę.
Tak, koniecznie. No i co, widzimy się we vlogu, we vlogmasie.
Tak, już następny vlog to będzie vlogmas. Tak jak mówiliśmy, nie wiemy, jak on będzie wyglądać.
Ale pierwszy na pewno wyjdzie.
Pierwszy będzie! <laughs> Także do zobaczenia już w grudniu. Bye!
Elo.